Przede wszystkim, tak jak ja zrobiłem, co poszedłem na wasze produkty trzy lata temu. Pierwsze, jak powiedziałem tobie wcześniej, przetestowałem, o czym nie mówiłem żadnemu koledze. Mówię, jak się potknę, to tylko ja o tym będę wiedział. A jak się uda, to się uda.
To się uda.
No i udało się, że wygrałem. Potem w dziewiętnastym roku już powiedziałem jednemu, drugiemu koledze, poleciłem już, że tam, bo mówię, przetestowałem, leciałem, mogę ci to polecić. I tak uważam. No więc gołębie wytrzymały te trudy lotu. No. Także jestem zadowolony z tych produktów, które stosowałem od was, bo
Stosujesz nasze jakieś produkty, jeśli chodzi o...
Dopiero w tym roku zamówiłem. Powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo niektórzy mówią, że to używali albo używają, byli zaskoczeni, że to mam, ale powiem szczerze, no z waszych produktów to w tym roku pierwsze produkty, jakie tutaj wdrożyłem, to jest białko. Białko używam w rozpłodzie
Na pewno będą wyglądać.
oraz witaminę C.
No.
Najbardziej się mi sprawiło podstawa, zaznaczam, to jest turbomiś od was, to jest olejek e, kopytko, to tak. I e, sprawdziło się mi Supermaniek Sport, zaznaczam. Witamina C jest pożądano i w szczególności jest pożądano i to zalecam wszystkim hodowcom. Ten, ten olej kopytko, turbomiś, Supermaniek, to są podstawa lotowania gołębi. Tamtego roku żech się przekonał na, pre, na tych preparatach od was ze e, podymaczy. Sprawdziło się mi to i na pewno przez na, następne lata nie popuszczę z tego preparatu, bo mi się sprawdzają.
Mamy przede wszystkim produkty pozwalające na szybką odbudowę gołębi, czyli białko plus zestaw aminokwasów. Zestaw, który w moim odczuciu jest chyba najlepszym na rynku. Podobnie witamina C, która bardzo szybko pozwala przywrócić równowagę mięśniową. Jest to zestaw, który był przeze mnie testowany w okresie lotów gołębi młodych z bardzo zadowalającym efektem.
Te preparaty, które są tutaj, ja już stosowałem w tamtym roku i, i mogę powiedzieć, że jestem w nich w stu procentach zadowolony. Wyniki były super. Yy, udało mi się wywalczyć, można tak powiedzieć, yy, ponad trzydzieści pucharów, jeśli chodzi o sekcję, oddział, okręg i, i, i rejon. Także jeśli chodzi o te preparaty, to w zupełności mi wystarczają. Nie, nie stosuję jakichś tam innych preparatów. Wydaje mi się, że te są w stu procentach wystarczalne i, i widać po prostu to po gołębiach, tak, że gołębie bardzo szybko do siebie dochodzą i, i są przygotowane na kolejny lot.
Produktu.
One po prostu były do niego przyzwyczajone, dobrze reagowały na ten olej, bo podawałem go też w rozpłodzie i podaję ten olej w rozpłodzie, który, który po prostu jest rewelacyjny. Według, według mojej opinii. Nie wiem, jak ktoś nie musi mi wierzyć, niech spróbuje i później niech mi zadzwoni i powie, że mu się nie sprawdził. Jeżeli chodzi o rozpłód, rewelacja. Gołębie mają jeszcze małe, młode, a już chcą, już chcą pędzić się na drugie, drugie jajeczka. Także no, polecam bardzo, bardzo. W lotach mhm. też się mi sprawdził. Chętnie młode, moje gołębie później młode nabierały takiej, takiej powiedzmy, jego wigoru jakby, nie? Przed lotem. To, co chyba ważne jest.
A w skali takiej od jeden do pięciu, jeśli chodzi o Edziu, tą linię naszych suplementów, to oceniłbyś na jaki numer?
No sześć.
sześć. Super. Ja dziękuję bardzo Edziowi za tę opinię.